Rozdział 6. Publikacja aplikacji. Tworzenie aplikacji mobilnych z Thunkable. Kompletny przewodnik dla początkujących. 6.3 Marketing i promocja aplikacji. Zagadnienia. 6.3.1 Optymalizacja w sklepach z aplikacjami, ASO. 6.3.2 Strategie marketingowe. 6.3.3 Podsumowanie. Marketing i promocja są kluczowe dla sukcesu aplikacji mobilnej. Odpowiednie strategie mogą zwiększyć liczbę pobrań i zaangażowanie użytkowników. Poniżej przedstawiono szczegółowe informacje na temat optymalizacji aplikacji w sklepach oraz skutecznych strategii marketingowych. Optymalizacja w sklepach z aplikacjami, App Store Optimization, ASO, to proces, który pomaga zwiększyć widoczność aplikacji w sklepach z aplikacjami, takich jak Google Play Store i Apple App Store. ASO obejmuje różne elementy, które wpływają na sposób, w jaki aplikacja jest wyświetlana i postrzegana przez użytkowników. Wybór odpowiednich słów kluczowych. Definicja: słowa kluczowe to frazy, które użytkownicy wpisują w wyszukiwarkach sklepów z aplikacjami, aby znaleźć aplikację. Odpowiedni dobór słów kluczowych pomaga w zwiększeniu widoczności aplikacji. Praktyka: przeprowadź badania słów kluczowych za pomocą narzędzi takich jak Google Keyword Planner, Ahrefs lub App Annie. Wybierz słowa kluczowe, które są popularne, ale mają niską konkurencję. Optymalizacja tytułu aplikacji. Definicja: tytuł aplikacji to jeden z najważniejszych elementów ASO. Powinien być zwięzły, atrakcyjny i zawierać kluczowe słowa, które opisują funkcje aplikacji. Praktyka: użyj najważniejszych słów kluczowych w tytule, ale upewnij się, że jest on łatwy do zapamiętania i przyciągający uwagę. Tworzenie atrakcyjnego opisu. Definicja: opis aplikacji w sklepie powinien jasno przedstawiać jej funkcje, korzyści i unikalne cechy. Praktyka: rozpocznij od przedstawienia najważniejszych funkcji i korzyści aplikacji w pierwszych od 1 do 2 zdaniach, ponieważ są one widoczne bez przewijania. Używaj formatowania, aby wyróżnić kluczowe informacje. Wybór odpowiedniej ikony aplikacji. Definicja: ikona aplikacji jest pierwszym elementem wizualnym, który przyciąga uwagę użytkowników. Praktyka: stwórz prostą, ale wyróżniającą się ikonę, która jest łatwo rozpoznawalna i odzwierciedla markę aplikacji. Upewnij się, że ikona jest dobrze widoczna zarówno na dużych, jak i małych ekranach. Dodawanie wysokiej jakości zrzutów ekranu i wideo. Definicja: zrzuty ekranu i filmy wideo pokazują, jak wygląda aplikacja i jak działa. Praktyka: dodaj zrzuty ekranu, które pokazują najważniejsze funkcje aplikacji. Używaj wideo do demonstrowania jej głównych funkcji lub unikalnych cech. Wideo powinno być krótkie, interesujące i dobrze zmontowane. Zbieranie recenzji i ocen. Definicja: recenzje i oceny wpływają na decyzje użytkowników o pobraniu aplikacji. Praktyka: zachęcaj użytkowników do zostawiania recenzji i ocen po używaniu aplikacji. Odpowiadaj na recenzje, zarówno pozytywne, jak i negatywne, aby budować pozytywny wizerunek i poprawiać aplikację.
Skuteczny marketing aplikacji wymaga zastosowania różnorodnych strategii, aby dotrzeć do jak najszerszej grupy odbiorców i utrzymać ich zaangażowanie. Oto kilka kluczowych strategii marketingowych. Marketing w mediach społecznościowych. Definicja: wykorzystanie platform takich jak Facebook, Instagram, Twitter i LinkedIn do promocji aplikacji. Praktyka: twórz angażujące posty, grafiki i filmy związane z aplikacją. Używaj hashtagów, aby zwiększyć zasięg. Rozważ współpracę z influencerami, którzy mogą pomóc w promocji aplikacji. Reklama płatna. Definicja: kampanie reklamowe w sieci, które mogą obejmować reklamy w wyszukiwarkach, na stronach internetowych lub w aplikacjach. Praktyka: skorzystaj z platform takich jak Google Ads i Facebook Ads, aby uruchomić kampanie reklamowe. Skieruj reklamy do odpowiedniej grupy docelowej, używając opcji targetowania dostępnych na tych platformach. Marketing szeptany, word of mouth. Definicja: naturalne rekomendacje użytkowników, którzy polecają aplikację innym. Praktyka: zachęcaj obecnych użytkowników do dzielenia się aplikacją z przyjaciółmi i rodziną. Stwórz programy poleceń lub oferuj zniżki za polecenie aplikacji innym. Marketing treści. Definicja: tworzenie wartościowych treści związanych z aplikacją, które przyciągają i angażują użytkowników. Praktyka: pisz blogi, artykuły lub tworzy wideo, które dostarczają informacji na temat problemów, które rozwiązuje aplikacja, lub porad dotyczących jej używania. Public Relations, PR. Definicja: budowanie pozytywnego wizerunku aplikacji poprzez kontakty z mediami i influencerami. Praktyka: napisz komunikaty prasowe i nawiąż kontakt z dziennikarzami i blogerami branżowymi. Organizuj wydarzenia promujące aplikacje i współpracuj z wpływowymi osobami w branży. Analiza i optymalizacja. Definicja: monitorowanie wyników kampanii marketingowych i dostosowywanie strategii w oparciu o zebrane dane. Praktyka: używaj narzędzi analitycznych, takich jak Google Analytics, Firebase Analytics lub App Annie, aby śledzić skuteczność kampanii marketingowych. Dostosowuj strategię w oparciu o dane dotyczące zaangażowania i konwersji. Optymalizacja aplikacji w sklepach z aplikacjami, ASO, oraz skuteczne strategie marketingowe są kluczowe dla zwiększenia widoczności i pobrania aplikacji mobilnej. ASO polega na precyzyjnym dostosowaniu elementów aplikacji w sklepach, takich jak tytuł, opis, ikona i zrzuty ekranu, aby poprawić jej widoczność. Strategie marketingowe obejmują wykorzystanie mediów społecznościowych, reklamy płatnej, marketingu szeptanego, marketingu treści, PR oraz analizy wyników. Każda z tych strategii wymaga przemyślanej implementacji i regularnej optymalizacji, aby efektywnie dotrzeć do potencjalnych użytkowników i zapewnić sukces aplikacji. Rozdział 6. Publikacja aplikacji. Tworzenie aplikacji mobilnych z Thunkable. Kompletny przewodnik dla początkujących. 6.3 Marketing i promocja aplikacji.